Miau, miau, miau.
Nie drap! Dosyć tego! Dzieci, doszedłem do wniosku, że wasz kot potrzebuje własnego miejsca do spania.
Ale po co? Przecież może spać gdziekolwiek.
O, i dobrze o tym wie. Ten kot zasnąłby nawet na gwoździach.
Serio? W takim razie przyniosę kilka.
Nie trzeba, mam tu coś bardziej praktycznego.
O, jakie ładne pudełko! Już wiem, przecież pan kot musi spać na czymś miękkim. Proszę bardzo, panie kocie. O, spójrzcie, chyba mu wygodnie, jest taki śliczny.
Eee, skąd wzięłaś ten koc?
Znalazłam go w twojej komodzie na buty w szufladzie z napisem Mili, jeśli otworzysz tę szufladę, to pożałujesz, nie żartuję.
Proszę, dziubasku, twój rozweselający kocyk. Dobranoc, bobasku.
Oddawaj mój kocyk!
Zostaw pana kota!
Puszczaj!
Kup, myślałem, że go już nie używasz, odkąd poszedłeś do przedszkola.
Niestety po pierwszym dniu w przedszkolu musiałem go wyjąć z szafy. <laughs> Koledzy mnie stresowali.
Jesteś za duży na takie rzeczy. To stary koc. O, fuj! Lepiej go wypiorę, zanim sąsiedzi zaczną narzekać.
Kocie smakołyki smaczne zawsze są. Kocie smakołyki to jest właśnie to.
Kocie smakołyki. Twój kot wie, czego chce i wie, jak o to poprosić.
Kocie smakołyki, kocie smakołyki, kocie smakołyki, kotku pyszne są.
A! Co? Litości, czego chcesz?
Ja wiem, ja wiem! On chce tylko swój kocyk, widzisz?
O, i po wszystkim.
O nie, czego tym razem chce ten mały kocur?
O, przepraszam, panie kocie. Zapomniałam o twoim jedzonku.
Burton Burger!
A, przekąskę? Yy, włóczkę? Przecież koty lubią włóczki.
Koci miętki?
A, on przestał. Halo? Tak, wiem. Przepraszam. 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 Wiem, wiem. Bardzo przepraszam! Dłużej tego nie wytrzymam. Pójdziecie do sklepu zoologicznego i kupicie obrożę aktywowaną głosem.
O, ta będzie lepsza. Twój kot jest niesforny? Wypróbuj dziewięć tysięcy volt dyscypliny. Kotołamacz dwa tysiące. <laughs>
Mamy go wychowywać, a nie usmażyć. Potrzeba nam tego. Ta najnowsza obroża wychowawcza delikatnie i zarazem stanowczo pokieruje twoim zwierzątkiem. Gotowe. A teraz ustawmy tryb dla kota.
O nie, Kiciuś, tak nie można. Zachowujesz się nieodpowiednio. Masz być cicho. Dobry kotek.
Założymy mu jeszcze tę obrożę z prądem? Dla pewności?
Grzeczny kotek odzywa się wyłącznie na komendę. I przestań mnie w końcu przedrzeźniać!
<laughs>
Żadnego syczenia.
Słyszałeś ją? Żadnego syczenia. <laughs> Brawo, dobry kot.
Masz się natychmiast uspokoić. Ktoś powinien cię poszczuć psem. Zostaw mnie, ty brutalu! Au! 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 Jestem kotoodporna. Nie pozostawiasz mi wyboru.
<laughs> Słyszałeś? Już zawsze będziesz nosił tę obrożę. Pożegnaj się z moim kotykiem.
Nawet o tym nie myśl. Przestań, powiedziałam, przestań! Au! Au, au! Ten dźwięk mi się nie podoba. Au!
Przestań, to łaskocze.
Chrapanie nie przystoi młodemu chłopcu.
No co?
Kup, spóźnisz się do szkoły.
O rety, zaspałem.
Szybko, nie spóźnij się.
E?
Nie tak szybko, przeżuwaj każdy kęs.
E, Mili, mówiłaś coś? Mili, pytam, czy coś mówiłaś? Hej, tato!
Nie mów z pełną buzią.
Dobra.
Nie biegaj.
Mówiłaś coś Mili?
Nie garb się tak, chłopcze.
E?
Masz coś do powiedzenia, Kup?
Mały, odpowiedz pani.
Co? Obroża! Cicho!
Ach, teraz opowiesz o wszystkim dyrektorowi.
Słuchaj nauczycielki.
Mm.
Nawet wtedy, gdy zrzuca obowiązki wychowawcze na swojego szefa.
Proszę o ciszę. Jeszcze jedno słowo i zostaniesz po lekcjach.
Ale ja...
Nie dyskutuj, masz przechlapane.
Mam tego dosyć. Jeśli to dla was takie śmieszne, to wszyscy zostaniecie po lekcjach.
Ale to nie ja!
Proponuję brać nogi za pas.
Wracać mi do klasy!
Widzę, że masz wielu przyjaciół.
To ty! Zabrałeś mi mój kocyk, ty wstrętny kocurze!
No śmiało, sam się o to prosi. Prawy sierpowy. Och, silny cios w splot słoneczny. Jej, potężne kopnięcie w goleń. Ostra walka, śmiało można ją nazwać walką stulecia.
Oddawaj mi mój kocyk!
Jestem wolna!
Mój mięciutki kocyk.
Kup, co tu się dzieje?
Pan kot założył mi obrożę i teraz nie mogę jej zdjąć. Nie ma? <laughs> Najwyraźniej się rozerwała. Pójdę do mojego pokoju, bo i tak pewnie mam szlaban, prawda?
Tak, zgadłeś.
Proszę, twoja stara obroża. Nie będziesz już więcej słuchać tego wrednego urządzenia. To koniec ciągłego nawijania o tym, co możesz robić, a czego nie. Hej, od dziś możesz spać ze mną całą noc. Będę opowiadała ci bajki, będziemy jeść żelki i bawić się lalkami.
Ha! Jak można zostawić tak drogą obrożę w takim miejscu? Jeszcze wpadnę w niepowołane ręce. Bardzo proszę nie obgryzać mebli.
Niestety to jego ulubione zajęcie.
Nie radzę się drapać, może wdać się zakażenie.
Ja też mu zawsze to powtarzam.
I proszę się nie lizać, to takie niehigieniczne.